Tu pod Monte Cassino polscy żołnierze szli po zwycięstwo nie tylko na włoskiej ziemi. Szli po zwycięstwo, którego prawdziwy smak poznały następne pokolenia kilkadziesiąt lat później.
Kompania, chodź! Na ramię! Ten! Prezentuj! Ten! Na prawo! Chodź! Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, weterani wojsk alianckich, mieszkańcy ziemi włoskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu na polskim cmentarzu wojennym na Monte Cassino, symbolizującym żołnierski honor i męstwo, wierną służbę Rzeczypospolitej i narodowi polskiemu oraz wiarę w zwycięstwo. siedemdziesiąt lat temu żołnierze polscy pod Monte Cassino okryli chwałą bojową biało-czerwone sztandary oraz potwierdzili, że Polska nie zginęła i jest wiarygodnym sojusznikiem państw sprzymierzonych. Przywołuję żołnierzy polskich oraz innych państw, którzy na zawsze pozostali na ziemi włoskiej, walcząc o wolności swoich ojczyzn i innych narodów. Stańcie do apelu!
W imieniu nielicznych żyjących i wielu pełniących już w zaświatach wieczną wartę uczestników zwycięskiej bitwy o Monte Cassino pragnę przede wszystkim złożyć hołd pamięci spoczywających na tym cmentarzu naszych towarzyszy broni, którzy na tych skrwawionych przez żołnierzy wielu narodów wapiennych wzgórzach oddali Bogu ducha, bratniej ziemi włoskiej ciała, a serca Polsce.
Siedemdziesiąta rocznica tej wielkiej bitwy skłania do refleksji i zadumy. Oczyma wyobraźni widzimy znowu spoczywającego tu wśród swych żołnierzy naszego wspaniałego dowódcę generała Władysława Andersa.
Czerwone flagi na Monte Cassino zamiast rosy biły polską krew. Po tych walkach żołnierz giną, lecz od śmierci silniejszy ten gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko walki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Do salwy honorowej! Lewa! Honor! Na dół! Hop! Na dół! Hop! Na dół! Hop! Kompania! Chodź!